W tym roku w Polsce po raz kolejny zabije serce światowej muzyki za sprawą jednego z najstarszych i najważniejszych międzynarodowych konkursów pianistycznych, konkursu Chopinowskiego, Warszawa, a dokładniej Filharmonia Narodowa, stanie się epicentrum światowej pianistyki. Na każdym z etapów konkursu jest wykonywana muzyka najwybitniejszego polskiego kompozytora, Fryderyka Chopina. Początki sięgają czasu odzyskania przez Polskę niepodległości. Zainicjowanie konkursu było efektem toczącej się wówczas dyskusji o tym, jak właściwie grać Chopina. Sam konkurs nie powstałby bez polskiego pianisty profesora Jerzego Żurawlewa, ale także Henryka Rewkiewicza, który mocno wspierał przedsięwzięcie od strony finansowej. Pierwszy międzynarodowy konkurs pianistyczny Fryderyka Chopina odbył się w 1927 roku, a swoim patronatem objął go prezydent Ignacy Mościcki. Konkurs Chopinowski to początek wspaniałych międzynarodowych karier muzycznych, ale także wydarzenie, które promieniuje polską muzyką, kulturą i głębią tradycji, inspirując świat dziedzictwem Fryderyka Chopina.